Święty Stanisław Kostka, mocny Bożym Duchem. W stroju żebraka. Stanisław robił wszystko, by zostać przyjętym do zakonu jezuitów. Niestety z powodu braku zgody rodziców odmówiono mu przyjęcia do zakonu w Wiedniu. Jeden z ojców jezuitów, u którego Stasiu się spowiadał i pytał go w sprawach duchowych, poradził mu, by z prośbą o przyjęcie do zakonu zwrócił się do przełożonego jezuitów w mieście Augsburgu. Dlatego po ukończeniu szkoły w Wiedniu, tuż przed planowanym powrotem do Polski, w niedzielę 10 sierpnia 1567 roku po mszy świętej, 17-letni wówczas Stanisław spakował najpotrzebniejsze rzeczy, przebrał się za żebraka, aby go nikt nie rozpoznał i gdy wszyscy już spali, wyruszył z Wiednia w daleką podróż. Szedł pieszo w kierunku miasta Augsburg. Przed wyjściem Stanisław zostawił krótki list do swego brata Pawła i wychowawcy Jana, w którym prosił ich o pożegnanie rodziców i oznajmił, że idzie wypełnić wolę Bożą w swoim życiu. Gdy brat i opiekun zorientowali się, że Stasiu opuścił Wiedeń, wyruszyli za nim, by go odnaleźć i zawrócić. Wyruszyli najpierw drogą prowadzącą prosto do Rzymu, myśląc, że Stasiu właśnie tam zmierza. Gdy go nie odnaleźli, zawrócili i ruszyli w kierunku Augsburga. Wówczas doszło do przedziwnego wydarzenia. Pędzący na koniu Paweł spotkał po drodze żebraka i wypytywał o Stasia, opisując przy tym jego wygląd. Nie rozpoznał jednak, że za strojem żebraka kryje się jego rodzony brat. Nierozpoznany przez brata Staś poszedł dalej, by realizować swoje powołanie zakonne.